Yo, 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 tutaj wasz ulubiony youtuber Pinky Boy dwa tysiące. Właśnie nagrywam storiesa i wstęp do najnowszego filmu Moja reakcja na Dobra versus Zła Dziewczyna z kanału Zapraszam bardzo serdecznie już jutro. Teraz, teraz, teraz! Pamiętaj, drogi widzu, o łapce w górze i subskrypcji, okej? Zaczynajmy.
Przeprosić i się schować? A może jesteś odważna i pewna siebie? Obejrzyj nowy film WooHoo o nieśmiałej kalafiorce kontra odważnej diwie.
Nieśmiałej kalafiorce i odważnej lipie? Czy ja mam coś z uszami, czy oni serio to powiedzieli? Normalny, zwykły dzień. Stoicie sobie przed windą, czekając, aż ta zjedzie na wasze piętro. Ale nagle nie dość, że winda okazuje się pełna, a w dodatku pełna wrednych ludzi, którzy obcinają was od dołu do góry. Co zrobi ta dziewczyna? Odpowiedź A. Po prostu będzie płakać i zjedzie kolejną windą. Odpowiedź B. Ubierze kask i z buta wjedzie. Pół!
Co? Ty też chcesz wsiąść do windy? Nie, dzięki, pójdę schodami.
Aha, okej. Dobra versus zła dziewczyna, że miła i niemiła, nie że dobra w sensie smaczna i niedobra, że niesmaczna.
Hej, zejdźcie mi z drogi!
Właśnie tak wyglądają imprezy. Wszyscy sobie tak robią. E, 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 dancing, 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 e, e, dancing, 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 dancing.
Moi sąsiedzi na górze organizują kolejną imprezę. Nie mogę spać.
Ej, czy to jest jakaś kolaboracja odcinka z Wednesday Addams? No spójrzcie na nią. Wygląda jak Wednesday Addams, której wypłowiały włosy.
Powinnam poprosić ich o ciszę, a może nie powinnam?
A możesz też do nich wbić z bezalkoholowym browarkiem i dołączyć po prostu. No chyba że masz jutro do pracy na szóstą, to wtedy nie. Lepiej zadzwoń po policję, niech uciszą te towarzystwo.
Wolałabym zostać w łóżku. O, moje poduszki to świetne nauszniki.
Co zrobi nasza bohaterka? A. Kupi po prostu w aptece korki do uszu i je wciśnie. B. Pójdzie i uciszy towarzystwo. Czy C. Weźmie dwie poduszki i oklei sobie głowę taśmą klejącą.
Teraz mogę spać.
A co zrobi wściekła dziewczyna?
Moi sąsiedzi urządzają imprezę? Pójdę zobaczyć, co słychać. Muszą zobaczyć, kto tu rządzi.
<laughs> Spójrzcie, spójrzcie na tego gościa w czerwonej koszulce. Właśnie tak się imprezuje, moi drodzy, właśnie tak.
Hej, sąsiedzi! Jestem królową imprezy. Mm, wasza wysokość, możemy wrócić do domu?
<laughs> Myślałem, że dołączy do nich, oni będą już spali, ona będzie dalej kręcić imprę, ale ona po prostu wyrzuciła ich z ich własnego mieszkania i przejęła tę domówkę, czajcie? Przejęła domówkę, prawdziwa królowa imprez. A jakim typem osoby jesteś ty? Napisz w komentarzu, czy jesteś bardziej good girl, czy raczej bad girl? Bad bitch! To tylko Martyna zabawa. Pozdrówcie ją.
Ale masz tu kolorowo.
Czy mi się wydaje, czy Martyna w najnowszym odcinku zamieniła się w Wednesday Addams i to właśnie rączka przyszła tutaj. Aha! What the heck? Co jest grane? <laughs>
Dlaczego nikt nie je? Dziwnie jeść jako pierwsza. Tylko odetnę malutki kawałek. Nikt nie pomyśli, że jestem niegrzeczna i chciwa, albo że pochłaniam jedzenie. Co tam, ekipa?
A ona weźmie tę pizzę, zwinie ją jak naleśnika i... Tak zrobi bad girl.
O, słodka pizza! Wreszcie! Chodź, skarbie.
<laughs> Mówiłem!
Co? Zjadłabym konia z kopytami i będę jeść pizzę, skoro nikt się nie spieszy.
Tak zwany pizzo kebab, moi drodzy.
Nieśmiała Alicja ma szafkę zawsze idealnie zorganizowaną. No dalej! Właś! Szafka Rondy wygląda jak śmietnik.
Szafka Rondy. Ej, Blackpink? Chyba znam ten zespół. O, i widziałem kiedyś, jak eksploduje bomba atomowa.
Ale znam trik, jak szybko ją sprzątnąć. Trochę dynamitu.
Nie, nie, drodzy widzowie, nie sprzątajcie tak e, szafki w szkole, bo możecie zostać posądzeni o terroryzm tak zwany. I dostaniecie uwagę do dziennika i zachowanie naganne na koniec roku, więc serio, nie warto wysadzać dynamitem połowy szkoły.
A teraz mamy mnóstwo wolnej przestrzeni w mojej szafce.
Tak, masz tam nawet grilla albo kominek, nie wiem co to było.
Brak tuszu? O nie, nie mogę prosić o długopis. Myśl, Alicja, myśl. Upuść długopis na podłogę i odwróć uwagę Rondy. Pochyli się, by go podnieść, a ja wezmę długopis z jej biurka.
Ale wykminiła, ale wykminiła, po prostu czysta I Q.
Poprosi sąsiada o długopis. A wynik jest taki. Będę miała nowy długopis.
Mistrzyni intrygi, mistrzyni intrygi w całej swej okazałości.
Ale plan się nie powiódł. Ronda też nie ma tuszu. Hej, wezmę sobie długopis. Ten, dzięki.
Piona, gościu! I pamiętaj, żeby wpisać mi szóstkę na tym sprawdzianie. Ciekawe, czy ja, chodząc do szkoły, jakbym tak wstał z ławki i podszedł do nauczyciela i zabrał mu jakiś długopis, na przykład czerwony, co by zrobił nauczyciel? Myślę, że powiedziałby: marsz do dyrektora!
Nieśmiała dziewczyna nigdy nie podjęłaby takiego ryzyka. Przepraszam, przyniosłam dziś ze sobą mojego zwierzaka.
To zdechły opos, którego wczoraj rozjechał tata, jak wracaliśmy do domu.
O, jest taki słodki i puszysty, godny podziwu.
A nie, to słodki piesek, o.
Wszyscy cię tak bardzo kochają, maluchu. Ta kulka szczęścia jest gwiazdą.
Zdechłe, rozjechane oposy i słodkie pieski są tak łatwe do pomylenia.
Co? Dlaczego ja nie jestem gwiazdą klasy? Dzień dobry. Dobra, pokażę wam coś fajniejszego niż pies.
Okej, myślę, że będzie to pająk albo wąż.
Poznajcie wszyscy Timiego Tarantulę. Co? Nikt go nie lubi? To dziwne.
Hmm? Teraz mogą bawić się w trójkę. Ona, pies i tarantula.
Hmm, naprawdę jesteś słodki i puszysty.
Powinna wziąć tarantulę, posadzić ją na plecy tego słodkiego psiaka i byłby tak jak jest szkielet, co jeździ na pająku w Minecrafcie. To by właśnie stworzyła <laughs> ta- takiego nowego potwora do Minecrafta.
Nieśmiała Alicja spóźnia się na zajęcia dwie minuty. O nie! Nauczyciel już zaczął. Nie mogę po prostu wejść i zakłócić zajęć. Kształcenie na odległość. Całkiem dobrze słyszę z korytarza.
Tak właśnie wyglądały lekcje zdalne przed koronawiralem i jak jeszcze nie było internetów ani laptopów.
Która godzina? Zaczęliśmy dziesięć minut temu? To idealny czas na wejście do klasy. Odważne dziewczyny są zawsze spóźnione.
A myślałem, że spóźnialskie dziewczyny są zawsze spóźnione, w sensie y, spóźnialscy chłopacy też, ale jak ja przychodziłem do szkoły już spóźniony te trzy minuty, to wolałem sobie iść na przykład do sklepiku, kupić picie i wafla, żeby nie stać potem w kolejce i też wbijałem dziesięć minut spóźniony i tak. Ej, dzień dobry. Oczywiście pod koniec roku już nie byłem taki cwany i wchodziłem tak.
Przepraszam za spóźnienie, proszę, proszę mi nie wpisywać tego do dzienniczka. Bo bałem się, że dostanę ocenę już taką, wiecie, taką słabą z zachowania. Bo niestety frekwencja w szkole również potrafi obniżyć zachowanie. Myślałem, że obniżoną ocenę ze zachowania ma się tylko kiedy się kopie z kolegami w szatni po wuefie. Ale niestety, wystarczy się też spóźnić parę dziesiąt razy.
Ciao, profesorze!
Każdy cool nastolatek właśnie tak się zachowuje, kiedy wbija spóźniony do klasy.
Gotowi do zamówienia? Nieśmiała Alicja zawsze wybiera to samo, co jej chłopak.
Poproszę wielką miskę fasolowej na przystawkę i bigos na danie główne.
Oj, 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 nieśmiała dziewczyna będzie miała nie lada srakę na drugiej części randki. Tak, właśnie to chciałem powiedzieć.
Ale tym razem nie miała szczęścia ze swoim zamówieniem. Co jest? Hamburger ze śmietaną? Na pewno ma ciekawy smak.
To lepsze niż to, co ja powiedziałem. Ciesz się, nieśmiała dziewczyno, ciesz się. A jak ty jesteś w restauracji, to co zamawiasz najczęściej? Bo ja albo pizzę, albo spaghetti, albo stek wołowy, ale czasem też hamburger, bo jestem w McDonaldzie, a nie w restauracji.
Zjedz też moją porcję.
Hmm?
Dzielna dziewczyna zamawia dla siebie. Nie potrzebujesz niczego. Zrzucamy wagę, prawda, króliczku?
Co? Myślałem, że dzielna dziewczyna zamawia dla siebie, dla swojego chłopa, dla swojego pająka i jeszcze dla rodziców swoich i swojego chłopa. Ale nie. Ona go body shaminguje!
Jeszcze dwadzieścia. Spal te kalorie.
Stópki i spocony gościu ćwiczący, robiący pompki. To jest jakiś dziwny, fetyszowy mukbang.
Uch, te torby ważą tonę. Ale byłoby dziwnie poprosić o pomoc.
Oj tak. Oj tak, właśnie. Proszenie kogoś o pomoc to najdziwniejsza rzecz na świecie. Nigdy przenigdy nie proście nikogo o pomoc.
Nieśmiałe dziewczyny znajdą inne wyjście z sytuacji. Chyba muszę przestać pić kawę. W każdym razie to dla mnie złe.
Widzicie? Kiedy nie potraficie poprosić kogoś o pomoc, musicie pozbyć się ulubionych zakupów, za które przed chwilą zapłaciliście. I z tego względu, że nieśmiałe osoby muszą same targać zakupy, mają ogromne mięśnie i są mega silne.
Nadal jest ciężko. To też zostawię.
Nie zostawiaj Pringlesików, proszę cię, dziewczyno.
I to...
Sok truskawkowy, tylko nie to!
Możesz poznać drogę Alicji do domu, podążając szlakiem jedzenia.
To pewnie pod jej chatą jest pełno bezdomnych, którzy zbierają potem to jedzenie.
O, teraz jest o wiele lżej.
I wraca na chatę z pustymi torbami, a wydała w sklepie dwieście złotych, moi drodzy, dwieście złotych.
Dzielna dziewczyna nigdy nie nosi własnych zakupów spożywczych. Stop! Możesz mi pomóc? Super szybka dostawa. Dobry pomysł.
<laughs> Jeszcze i ona barana wziął. No nie, to jest już szczyt bezczelności, bo wiecie, co innego poprosić kogoś o pomoc z zakupami, jak ma w tym samym kierunku po drodze, co wasza chata, a co innego jeszcze wejść tej osobie na łeb. No chyba że jesteście bardzo zmęczeni, to wtedy tak można zrobić, nawet trzeba. Coś czuję, że gościu dostanie w dziób od którejś z nich i podejrzewam, że to będzie właśnie ta bad girl.
O rany, czy mam zbyt rozpiętą koszulkę? Nie, I Q tego faceta jest zbyt rozpięte.
<laughs> Dobry tekst, przyznam szczerze, bardzo dobry tekst.
Pogwizdać, co? Dziewczyny walczą o siebie.
Czyli można powiedzieć, że nieźle go gwizdnęła. Co? Nie było to śmieszne? Przepraszam.
Przepraszam, czy mogę prosić wodę? Przepraszam, on mnie nie słyszy.
W tym przypadku powinnaś wziąć tą szklankę, powiedzieć uwaga! Woo! Rzucić ją i wtedy na pewno zostałabyś zauważona przez kelnera, musiałabyś zapłacić za rozbitą szklankę, za guza na głowie kelnera, zostałaby wezwana policja i trafiłabyś do więzienia, gdzie nauczyłabyś się, jak być bad girl.
Po prostu napełnię moją szklankę deszczówką, by nikomu nie przeszkadzać.
O mój Boże, ten odcinek jest naprawdę mocny.
Natura może pomóc nieśmiałej dziewczynie.
A ty pamiętaj, jeśli chcesz mi pomóc, to wbij na mojego Instagrama, nazwa PaulMNVSKY i wyślij mi jakiś link do ciekawego filmu, który mogę skomentować, zareagować na niego. Będę giga wdzięczny, okej?
Kelner!
Kelner!
Kelner! Hej, ty! Potrzebuję wody! Hmm, wygląda na to, że kelnerzy mają inne priorytety. Co za denerwująca klientka.
Chyba jakaś klientka chce wody. Ale mamy właśnie giga esse, bo byliśmy na woo, magicznym papierosie na zapleczu. Woohoo!
Twoja kolej, by ją obsłużyć. Też nie chcę. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce.
Co? Dzielna dziewczyna nie pyta dwa razy.
Dzielna dziewczyna wstaje od stolika, podchodzi do kelnerów, łapie ich za szyję i mówi: nalejesz mi tej wody! Nalejesz mi! Czy mam popełnić tutaj zbrodnię doskonałą? I wtedy przyjeżdża policja, trafia ona do więzienia i uczy tą good girl, jak stać się bad girl. Właśnie o tym mówiłem scenę wcześniej. Dlatego tak lepiej nie róbcie, bo możecie skończyć wiecie gdzie. Ale to krzesło skrzypi.
Woda w akwarium? Idealnie. Woda w akwarium? Idealnie.
Miałem kiedyś akwarium takie wielkie z rybami i powiem wam, po dwóch miesiącach tak z tego akwarium tak trochę, że tak powiem, śmierdziało, że prędzej wypiłbym szklankę deszczówki niż szklankę wody z akwarium.
Za was, chłopcy.
What?
Chyba połknęłam rybę.
Dobra, kochani, proszę mi napisać, która z tych dziewczyn jest ładniejsza, czy bad girl, czy good girl, a dziś to już wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki. Moja reakcja na... Dotknąłem aparatu, sorry.